Chciałbym podzielić się z Wami filmami i zdjęciami z mojego samotnego wejścia na Tarnicę. Tak się złożyło, że tego ostatniego dnia długiego weekendu już tylko mi zostało trochę sił, by przed wieczornym powrotem do Warszawy zdobyć najwyższy szczyt polskich Bieszczad. Wystartowałem około godziny 13 z Ustrzyk Górnych z głównego skrzyżowania. Zarówno drogowskazy, jak i mapa określały czas wejścia na szczyt szlakiem przez Szeroki Wierch na 3 godziny i 15 minut. Ja powinienem pokonać tą trasę dużo szybciej, a zejść już o wiele krótszą trasą do Wołosatego. Pierwszy odcinek szlaku to ścieżka przyrodnicza o nazwie Ustrzyki Górne – Szeroki Wierch. Niestety nie planowałem robić sobie postoju na niej, a byłoby warto. Jednak ze szlaku mogłem rzucić okiem na strumyk o nazwie Terebowiec, otoczony bujną wiosenną roślinnością.
Tarnicę na Tarnicę.
Później już tylko w górę. Na początku sporo było drewnianych kładek i poręczy, które ułatwiają turystom orientację w terenie i utrudniają zgubienie szlaku, bowiem szlak wiedzie dzikim górskim lasem bez przecinek. Po niecałej godzinie docieram do pierwszego schronu przeciwdeszczowego.
Chatka w drodze na Tarnicę.
Po chwili odpoczynku ruszam dalej, idąc wąską ścieżką wśród szczawiu końskiego. Jak widać, z czasem robi się coraz bardziej stromo, jest więcej kamieni, korzeni. Już w tym momencie, szczerze mówiąc, to już nie mogłem się doczekać, kiedy ten las się skończy, kiedy zobaczę połoniny, kiedy coś zobaczę, bo wcześniej nie byłem nigdy na Tarnicy, ale oczywiście chciałem na wszystko spojrzeć z góry.
Dobrze nie olać wszystko.
Jak widać, to było dla mnie trochę męczące, bo były odcinki, że po prostu biegłem.
W końcu wychodzę na polanę, która jest jakby zapowiedzią połonin. Tu już wychodzę na połoniny. Niestety w oddali usłyszałem grzmoty, a widoczna na tym zdjęciu chmura nie dawała mi spokoju. To prawdopodobnie orlik krzykliwy. Widoczna tu chmura wydawała mi się coraz większa i ciemniejsza. W tym momencie zacząłem się bać, że niestety rozpęta się burza. Tu widzimy dolną część połoniny na Szerokim Wierchu. Rzut okiem na Ustrzyki Górne. Na prawo od nich widzimy Połoninę Caryńską. Na lewo pasmo Rawek. Dalej wchodzę już na grzbiet Szerokiego Wierchu. Po lewej stronie szlaku widzimy słupki, które pomagają, gdy leży śnieg i nie widać ścieżki. Dalej widzimy najwyższy szczyt Szerokiego Wierchu, później Tarniczkę i Tarnicę.
Najgorszy odcinek.
Z tego miejsca już można było dojrzeć krzyż i ludzi na szczycie Tarnicy. Podejście na najwyższy szczyt Szerokiego Wierchu to chyba najbardziej ostre podejście w drodze na Tarnicę.
Na połoninach można spotkać małe ptaszki, głównie płochacza halnego, siwarnika, nagórnika, kopciuszka, drozda obrożnego czy pokląskwę.
Dzień dobry.
Tutaj kilka zdjęć z Szerokiego Wierchu. Turystów tego dnia nie było za dużo. Głównie z tego, co widziałem, większość turystów wchodziła od strony Wołosatego. Szlak z Wołosatego na Tarnicę jest ponad 3 razy krótszy niż szlak z Ustrzyk Górnych przez Szeroki Wierch. Szlak grzbietem Szerokiego Wierchu wygląda tak, jakby jeździły po nim samochody. To jest skutek masowej turystyki. To jest kruk. Po przejściu Tarniczki trafiamy na przełęcz Sidło, widoczną na tym zdjęciu. Tu krzyżuje się szlak czerwony z niebieskim. Szlakiem czerwonym można iść na Halicz lub w drugą stronę do Ustrzyk Górnych, czyli tak jak przyszedłem. A szlakiem niebieskim na Bukowe Berdo lub w drugą stronę zejść do Wołosatego. Jest to kluczowy punkt głównego pasma Bieszczadów. Słynne niedawno zbudowane schody na Tarnicę. Jednak ostatnie podejście na szczyt już bez schodów. Bardzo kamieniste. Na Tarnicy było trochę ludzi, jak widać. Jedni sobie robili selfie na tle krzyża i połonin, inni trochę nieprzepisowo przechodzili przez barierki i siadali na łące.
No nie dawali sygnału, tylko prosili o zejście.
Spróbuj, wujek wtargał. Tylko nie gryź nosa, tylko tak chwyć zębami to.
Z Tarnicy rozciąga się widok m.in. na ukraińskie Bieszczady. Widok na Krzemień, miejsce z najbardziej tatrzańskim krajobrazem w Bieszczadach.
Po kwadransie spędzonym na szczycie schodzę już do przełęczy Sidło. Pewna kobieta mówi mi, że w niecałą godzinę powinno się zejść do Wołosatego. Kiedy już z przełęczy schodzę na niebieski szlak, nagle rozległ się potężny grzmot. Ludzie przyspieszyli. Dla mnie teraz najważniejszym celem było zejście jak najszybciej, jak najniżej, do lasu. Chciałem zrobić zdjęcie chmur. Przypadkiem jednak zauważyłem, że nie mam drugiej karty pamięci, którą wymieniałem w okolicach Szerokiego Wierchu. I wtedy zaczął się mój dramat. Zacząłem grzebać w portfelu, szukać po kieszeniach. Uświadomiłem sobie, że mogłem stracić nawet większą część zdjęć z tego wyjazdu, oprócz tych, które zrobiłem telefonem. Zamiast schodzić w dół, ruszyłem w górę, a tymczasem zaczęło coraz bardziej grzmieć. Jedyny pomysł, na jaki wpadłem, to było po prostu pytanie się ludzi, czy nie znaleźli może malutkiej karty pamięci do aparatu. Wszyscy wtedy schodzili, a ja jedyny szedłem w górę. Pytam się jednych, następnych i nic, nikt przypadkiem nie znalazł. Następnie idzie młoda para i kiedy ich pytam o czarną kartę pamięci, to chłopak, czy już z tego stresu nie pamiętam, dziewczyna, daje mi tą kartę. Jeszcze ich pytałem o jakieś namiary. Powiedzieli tylko, że są z Krakowa i nic więcej o sobie nie chcieli powiedzieć. Znaleźli ją na schodkach ze szczytu Tarniczki do przełęczy. I wtedy mi się przypomniało, że schodząc ze szczytu Tarniczki do przełęczy, skacząc po schodkach co 2-3 stopnie, poślizgnąłem się i niegroźnie upadłem. Wtedy najprawdopodobniej karta pamięci musiała wypaść z niedomkniętego na suwak futerału. Tutaj wychodzę już na piękne łąki w dolinie potoku Wołosatki, powyżej wsi Wołosate. Na tym zdjęciu widzimy Tarnicę. Widzimy też po lewej stronie przełęcz Sidło, która znajduje się między mniejszym szczytem Tarnicy a Tarniczką. Patrząc na to, wydaje mi się, że już na Tarnicy padał deszcz. Całe szczęście udało mi się uniknąć burzy. Tu już początek wsi Wołosate. To jest już droga ze wsi Wołosate do Ustrzyk Górnych, około 6 kilometrów.